Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Wracam właśnie z treningu w 28-stopniowym upale <clears throat> w cieniu. Nie zrealizowałem założeń treningowych. Miało to być 4 razy po 2 km w założonym tempie około 6,0, 6,0, 6,10. Tylko pierwsze 2 km mi się udało, następny był już dużo, dużo wolniej. Był to taki marszobieg w zasadzie. No ale bardziej to chodziło o to, żeby przetestować w tych 30 stopniach moją bluzę nową. To jest bluza, która ma filtr przeciwsłoneczny 50 SPF. Jest to bluza Diamond Black, czy Black Diamond Alpen Glow, czyli właśnie taka przeciwsłoneczna. Ona jest bardzo cienka. Ma tutaj takie wywietrzniki pod pachami. No i ma zamek tutaj. No i tak, no wiecie, wychodziłem z założenia, że skoro ludy pustyni ubierają się od stóp do głów, to może coś w tym jest, nie? No i powiem tak, nie powiem, że jest lepiej, <laughs> ale da się wytrzymać, da się wytrzymać, zwłaszcza że można popodciągać sobie rękawy, można podciągnąć sobie tutaj na brzuchu, co czasami robię też z koszulką z krótkim rękawem. Tak czy owak mam plecak, więc bez koszulki i tak bym nie pobiegł. No i co? No jestem zadowolony, że zrealizowałem ten trening. Znaczy nie, przepraszam, nie zrealizowałem, że go nie przerwałem, <laughs> bo ja go zrobiłem. On tam trwał ileś czasu, tam półtorej godziny w tym koszmarnym upale. Założeń treningowych się nie udało zrealizować, ale to jest jakby, to było wpisane w koszta. No, także taka sytuacja. A nagrywam dlatego, że drugie pytanie, drugie zadanie z konkursu Kingrunner Szwajcaria, czyli żeby pojechać do Szwajcarii, wy też możecie. <clears throat> Wystarczy się zapisać na newsletter i teraz już wiem na pewno, że <clears throat> te zadania wystarczy zrobić wszystkie trzy naraz na Instagramie, dać hashtag Kingrunner Szwajcaria i możecie zostać wylosowani do wyjazdu na bieg ultra w Alpach Szwajcarskich, fundowany przez ambasadę Szwajcarii i przez jakiś tam <clears throat> Instytut Turystyki. A pytanie w tym tygodniu brzmi, co jeśli nie bieganie? Balet.
<laughs> No pewnie, że chodzenie, chodzenie. Chodzenie, trekking, wędrówka, hiking, speed hiking. No, namnożyło się teraz tych maszerowanie, namnożyło się tych możliwości. Szczególnie speed hiking jest teraz sexy, dla mnie też. Więc zdecydowanie chodzenie. Zwłaszcza, że chodzenie to jest nieodłączna część ultra. Gdyby na ultra nie można było chodzić, to bym <laughs> sobie dał spokój, bo po prostu nie jestem w stanie dystansu ponadmaratońskiego przebiec. Przebiec i przejść? Tak. Nie jestem w stanie podbiegać pod wielkie góry, podchodzić? Tak. Czasami nawet zbiegać się nie da, bo to trzeba mieć już kurka psycholem i dodatkowo mieć super mięśnie, super technikę. Czasami się nawet schodzi po takich trudnych technicznie szlakach, że sobie mówisz, kurde, wolałbym tu podchodzić niż zbiegać czy schodzić. No, także chodzenie, chodzenie, po prostu chodzenie. Chodzenie i bieganie, dwie najbardziej naturalne czynności człowieka, czy aktywności. Oczywiście pływanie jest fajne, jazda na rowerze jest fajna, ale jednak najważniejsze obok biegania jest chodzenie. <laughs> A jeśli chodzi o bieganie i chodzenie w lecie, to najważniejsze jest chłodzenie, czyli polewanie się wodą, nawadnianie i tak dalej. Także powiem Wam, że jestem zadowolony, że ten trening zrobiłem o tej godzinie. Ryzyko oczywiście było, że gdzieś tam zalegnę w rowie, ale na szczęście tak się nie stało. Także uważajcie na siebie w upałach. Chłodźcie głowę i nawadniajcie się. No i chrońcie się przed światłem. Po to jest ta bluza. On nawet ma tutaj takie, o, żeby jeszcze bardziej się chronić. Jeszcze ma takie te. Nawet spoko. No zobaczymy, jak będzie na długim dystansie, nie? To jedna rzecz odnośnie tej bluzy, że ona ma kaptur, nie? A ten kaptur jest bardzo obszerny, także można go założyć albo na kask wspinaczkowy, albo na kask rowerowy. Także wydaje się naprawdę uniwersalna. Nikt mi za to nie płaci, niestety. Jeszcze. Jeszcze. <laughs> No, ale pamiętajcie, Kingrunner Szwajcaria, wy też możecie wziąć w tym udział. Oczywiście pod warunkiem, że chcecie, czy jesteście w stanie pobiec bieg ultra i najlepsze lody, które własnoręcznie robi mój ojciec. Słony karmel, żeby uzupełnić ubytek sodu i węglowodanów. A, jeszcze jedną rzecz testowałem na tym biegu, mianowicie nogawki kompresyjne.
Takie. Niby ma to redukować ryzyko skurczy i też zmniejszać jakieś tam drżenie mięśni, które powoduje do jakichś, pogłębia zmęczenie tych mięśni. Nie wiem. Na pewno nic się złego nie działo podczas tego biegu z tymi nogawkami. Natomiast nie wiem, czy od stopy od tego nie puchną. Ja będę musiał sprawdzić, nie? Tak, takie myślę, że jeżeli wiecie coś na temat tego, czy w upał można te nogawki stosować, to dajcie znać. <coughs> No, także to by było wszystko w tym odcinku. Chodzenie i bieganie to dwie siostry <laughs> ultra. No, także pamiętajcie o chłodzeniu się, o nawadnianiu, o osłanianiu głowy, o osłanianiu skóry, o smarowaniu się kremem. No i co? I wychodźcie, korzystajcie z bycia na zewnątrz, nie? Mówię niekoniecznie w południe samo, ale jak widać też można. To by było wszystko. Do usłyszenia. Cześć.